Dobra, cwaniaku. Ale nie było jeszcze żadnej duszyczki, która pokonałaby mnie w mojej własnej grze. Więc lepiej daj z siebie wszystko, skarbie. O, czyżby królowa Biba się przegrać z takim małym impem jak ja? <laughs> Okej. Więc bierzemy się za ciebie, sukinsynie.
Dawaj, Blitz, skop jej dupę, dasz radę!
A i kto teraz jest królową?
Tak, to mój tata!
God damn, to był pierwszy raz. Trochę czasu już minęło. To było mocne, naprawdę imponujące. Chylę przed tobą czoła, chłopcze. Szacun.
Hej, Lu, um, nie chcę ci psuć atmosfery, ale twój tata, um, on wydaje się być, jest trochę...
Poza kontrolą. Jest rozwalony.
Tak, to trochę niepokojące. Nie powinnaś może sprawdzić, czy wszystko u niego okej? Co? Nie, nie, on tak zachowuje się cały czas. Nie musicie się martwić, uwierzcie mi.
Słuchaj, skarbie, widzę ludzi bawiących się i najebanych cały czas, ale on jest nawalony w trzy dupy i jakby celowo sprawia problem, więc może powinnaś sprawdzić, czy wszystko z nim okej?
Przestań zgrywać się, jakbyś znała go tak jak ja.
Nic nie powiedziałam! Jestem pewna, że miał w sobie jakieś cztery języki naraz. W sensie, dobrze dla niego, ale czuję atmosferę wokół ludzi na moich imprezach. A u niego jest bardzo nie okej. Rozumiesz?
O tak. I ty masz doświadczenie z nie okej atmosferą, co? Nikt cię nigdy za bardzo nie lubił, tak?
Co to miało znaczyć? Masz jakiś problem czy coś, laska? Nie zadzieraj ze mną, okej?
Dobra, wybacz. Ja idę go poszukać.
A, przepraszam. Wybacz, wiem, że byłam trochę zbyt ostra, ale mam nadzieję, że w końcu się wyjaśni. O, chodź tańczyć!
Blitz! Blitz! Gdzie jesteś, dzbanie?
Tego gościa.
Wyglądasz, jakbyś był w zasranym transie. Przestań!
Nie spodziewałam się, że przyjdziesz i wszystko zobaczysz, Luni. No sorry, ale to jest impreza, a ja się bawię z... Jak ci na imię jeszcze raz?
Denis.
Jezusie, na krzyżu jesteś Denis! Zejdź mi z oczu! Nie pieprzyłem żadnego Denisa dzisiaj! Potrzebuję jakiejś Moniki albo Alejandro, tu i teraz! Lepiej.
Nie potrzebujesz, żeby ktokolwiek przystał ci się do twarzy. Potrzebujesz wypić coś innego niż cokolwiek oni tu mają.
O nie.
Będziesz żygał?
Nie.
<laughs> Tak, będziesz.
Miałem naprawdę gówniany dzień.
Aha. I to z tego powodu wypiłeś pięć litrów Bóg wie czego?
Kurwa, Fizz miał rację. Umrę samotnie, prawda? Jako stary, pomarszczony, zużyty śmieć. Będziesz tutaj, Luni?
Będę gdzie?
Nie wiem, po prostu. Samotny. Umrę sam.
Będę tu, tato. A teraz idź do cholery spać, okej?
Millie Moxie Stolas. Cholera! Ta, jednak musiałem.